Witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag. Dzisiaj, jak widzicie, pomożemy sobie tutaj tym piratom. Tak na dobre rozpoczęcie odcinka. O, dobra, spoko. Eliminacja jednego, przejdziemy. Jak widzimy trochę... O, fuck. Ej, czy to mój dom jest strzelić? Tylko mi się tak wydawało. Mam nadzieję, że mi się wydawało. A bardzo... Ej, czemu on... O, dobra. Dobra, dobra, bierz go pięknie. Piękna cała kombinacja tutaj się nasz Edward wykazuje. Dobra. No i co, gładko poszło. Piraci uratowani. No trzeba przyznać, że kilku tutaj strażników miasta ucierpiało. Lekko mówiąc kilku. Dobra. Skrzynkę sobie zgarniemy. No i co? Pobiegnijmy sobie zatem do naszej misji, która jest dalej związana z gubernatorem. Najmowanie tancerek to nas na razie nie interesuje. Jak to wygląda z gotówką? Niecałe 5000. Mógłbym za to sobie coś kupić. Właśnie. Zobaczmy, tutaj chyba jest gdzieś... Dobrze kombinuję tutaj po znaczniku. Gdzieś powinien być sklep z bronią. Tylko gdzie? Czyżby tutaj? Nie, dobra, dobra, ale się zamotałem teraz. To jest nieistotne. Znaczy pewnie... Aha, aha, okej, spoko. No tak. Kto by pomyślał, że sklep będzie w budynku? No racja. Zerknijmy, co mają ciekawego na stanie. Zestaw mieczy, zestaw pistoletów, dzieła sztuki. A co to są za dzieła sztuki? Jakieś figurki, jakieś takie pierdoły. No dobra. Sprzedaj ładunek, nic nie posiadamy. Dokupowanie odzienia. Tutaj tego też nie jesteśmy w stanie zrobić. Pistolety. Dobra, widzę, że pistolety są tutaj troszkę drogie. Zobaczmy może za mieczami. No do tego nam brakuje, a jest fajny. No tak, dosyć fajny. Dobra. Czyżby... Nie, no w sumie jak przejdziemy sobie na tego rapierka, a przejdziemy sobie. Jakiś to tam drobny awans będzie w hierarchii. Wziął go? Wziął go, dobra, spoko. No i skoro już mamy dwa nowe mieczyki, możemy udać się w dalszą podróż.
Spróbujemy się tam dostać jak najszybciej, żeby nie tracić zanadto czasu, powiedział wchodząc na drabinę. Nie, po prostu sobie przebiegniemy przez miasto, unikając może walki, znaczy unikając w ogóle ludzi. O, no i zobaczcie, tutaj od razu mamy naszą misję. Człowiek, którego zwą mędrcem. No brzmi ciekawie troszkę, w sumie bardzo ciekawie. Dowiemy się, kim jest ten cały mędrzec.
Good morning, Duncan. Just over here. Edward! Hello, Edward! I found a man to purchase my remaining sugar. Huh? Quite a coup, I must say.
He just called you Edward.
Oh, that's the merchant who sailed me here. Out of caution, I gave him a false name.
Ah, well done.
We'll catch up on it later.
Very punctual, Duncan.
No, prawie nas wkopałeś.
This way. Here he is. A man both Templars and assassins have sought for over a decade. I am told your surname is Roberts. Is this so?
No i co, ty jesteś mędrcem?
You recognize this, I think.
Nie wyglądasz.
According to old tales, the blood of a sage is required to enter the observatory. We have the key. Now we need only its location. Perhaps Mr. Roberts will be eager to provide it. Transfer him to my residence.
Aha, no spoko. Czyli teraz podążamy za templariuszami.
Such a fuss over one man.
No dobra.
Is the observatory really such a grand prize?
See, it seems the observatory was a tool built by the precursor race.
I czyżby teraz miał być jakiś związek, nie wiem, może walka z kimś czy coś? Bo w sumie jest podany stan jego zdrowia.
Its worth is without measure.
Co można...
Precursor race. I see.
Oj. Co może w... Nie. The fuck?
One of your early letters mentioned a desire to kill the Mayan mentor, Atahualpa.
Widzieliście to? Aha, okej, spoko.
Were you able to carry out this contract before coming?
Czyli wnioskuję, że będziemy zaraz z kimś walczyli.
I was not, no.
Dobra, rozejrzyjmy się w koło.
Too many complications along the way.
Nie, no dobra.
A pity.
Ej.
But the maps you delivered with I can see that job finished.
The fuck, ja mam wrażenie, że ciągle ktoś tutaj biega w koło.
Aye. That's the idea.
No nieciekawie troszkę wam powiem.
I don't like this route, Torres. We're exposed. Something is off.
Mam takie drobne obawy, że zaraz będzie walka z kimś.
Stay close, Grandma. I feel it too.
Po prostu
Do not let them get their hands on the sage, at whatever cost.
na samym początku jak było słychać taki szelest. Nie wiem, czy zwróciliście wcześniej na to uwagę. Aha, asasyni.
Dobra. Ale może <laughs> wyciągniemy sobie broń, bo tak... Fuck, oni stoją na dachach nawet? No tego to ja się nie spodziewałem. Dobra, eliminacja jednego. Ej, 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 asasyn za wami. Dobra, w ogóle to jest taki ciekawy aspekt, bo ja nie wiem teraz, czy oni będą się ze mną bili, czy oni jeszcze nie kontaktują, że ja jestem... że nie jestem asasynem i do końca nie wiem, o co tutaj chodzi. Po prostu bije się <laughs> z kim popadnie. Gdzie jest nasz... No fuck, zaatakował mnie. A jednak mnie zaatakowali. Dobra, idziemy chronić tutaj tego staruszka. Gdzie on jest? Dobra, staruszku. Ja biegnę za... The fuck! Ej, no tego to ja się nie spodziewałem. Dobra. Szybko, jesteś bezpieczny. Ja cię będę chronił. Jeżeli to jest dobre rozwiązanie w ogóle. Serio trafili mnie czymś? O jeny, co tu się dzieje w ogóle? <gasps> Ło!
Stop him!
Dobra. Miałem takie wrażenie, że czymś oberwałem.
You're a nimble one, I'll give you that.
I boję się, co to było. Wiem, że naszym celem teraz jest złapać mędrca, który chyba biegnie dachami, tak? No, zapewne biegnie dachami. A nie. Gdzie on biegnie? Dokładnie, no, biegnie dachami, biegnie nade mną.
Hang back and make this easy on both of us, mate.
Dobra, zrobił błąd, bo wyszedł na wprost mnie. Teraz mam, powiedzmy, że szansę, że <laughs> go złapię.
Stop, or I'll kneecap you.
A może jednak nie? W ogóle jaki ten typ jest żwawy. Jak oni go pojmali? To mnie ciekawi. Jak... Ej, fuck, jak oni dali radę go złapać w ogóle? Wy w ogóle widzicie, co ten typ robi? Dobra, ale zaraz będzie mój. Zaraz będzie mój. Tak sądzę, że będzie mój. Dobra. No bez kitu. Chłopie, ja cię muszę złapać. No, 6 metrów, no fuck. Nieciekawie. No, skaczże. O jen, jaka pogoń.
Dobra, no 20 metrów. Niecałe 20 metrów. Powinno dać radę go złapać. Zwłaszcza, że powoli mu brakuje siły chyba. Okej. No dobra. No, zaatakujesz mnie? Ja będę czekał. Aha. Piękna kombinacja. O, i to wystarczyło. Wystarczyło tylko raz przełamać jego obronę.
Well done, lapdog. Quiet.
We'll see him to the prisons, Grandmaster. Double the watch.
Well, I'll be buggered. What an active day we've had, gents.
See, beset on all sides by our enemies, we must be more cautious.
No powiem wam, że tutaj no ten moment walki z asasynami był troszkę dramatyczny.
I do wish I could remain to see our drama done, but I must avail myself of these winds and sail for England.
By all means, Captain, speed and fortune to you.
With luck, I'll return myself a governor. And with my idiot king's blessing, no less. Adios.
As for you, Mr. Walpole, I consider this the first payment in a long-term investment. Gracias.
Obliged.
I would like you to be present for the interrogation tomorrow. Call around noon.
Yes, sir.
Przesłuchanie. A co wy na to, żeby to przesłuchanie zaliczyć już teraz? Zobaczmy. Użyj w walce pistoletu. Jasne, tak. No kto by pomyślał, że będę używał broni palnej. O, tutaj mamy kuriera po drodze. Okej, już jest po nim, spoko, już jest złapany. Naboje. Ale tutaj mamy zaraz za rogiem. Walczę z piratami. Dobra. Ej, kazałem ci skontrować. Dobra. No, jest po nim pięknie. Jakąś nagrodę coś mi dacie w ogóle?
Captain Kenway, just in time.
O, no. No dokładnie, uścisk dłoni, spoko.
I see you back aboard.
Okej, jakieś wyzwanie w ogóle ukończyłem. Spoko. No to co? Lecimy sobie na przebieżkę tutaj. Związaną z wątkiem głównym. A co tam, zaszalejemy i zrobimy dzisiaj dwie misje. Tylko pytanie, jak to przesłuchanie będzie wyglądało? I tylko taka myśl. Czy częściej będziemy spotykali asasynów, którzy będą chcieli się z nami bić? Czy bo bądź co bądź wyglądamy jak asasyn, ale no nie do końca, bo no nie jesteśmy asasynem, mamy tylko ich przybranie. Serio, uwolnij piratów, okej.
Ej! Ej!
Go fornicate with the devil, stronzo!
Dalej, wbij mu ostrze. Pięknie. Kolejny uścisk dłoni? No ja rozumiem.
I'm your man now, Capitano.
Czemu ta kobieta tam... Okej, spoko, ja się nie znam. Wezwali straż. No spoko. Znaczy ta straż tak nie jest w stanie dogonić, bo... No bo w końcu jesteśmy asasynami. Tak prawie. Dobra, no ale widzicie tutaj, że wystarczy taka ładna przebieżka po dachach i już gubimy tutaj wszystkich przeciwników.
Come, let's have a toast.
Dobra. Zerknijmy tutaj za tą misją. A nie, czekajcie, to teraz z kim rozmawiamy, bo już nie wiem.
God sink me for this pittance.
A, dobra.
1,000 reals for those maps. That's what? £100 at most. How's a man supposed to become rich in these times with a miser like Torres running the world?
Have you ever worked on a plantation before?
You know what I'm thinking? I'd like to see this observatory the governor's going on about. He said it were like a device that could follow people around and show where they were.
<laughs> A ludicrous idea. Imagine my wife with such an advantage over me.
Zapewne dowiedziałaby się, gdzie podróżujesz.
Imagine what a thing like that'd be worth. Sell that to the right person and I'd be the richest pirate privateer in the West Indies. I'll catch you up, Bonnet. There's a sage in that house I must speak to in private.
Aha, no spoko. Czyli musimy unikać walki, zabić strażników. No spoko. Jakby to tu zrobić? Użyjemy sobie może wzroku orła. Tu jest dwóch przeciwników, tutaj jest kilku, spoko. Najprościej by było tędy. Dobra, schowasz się tu? Spoko. Czy on tu wejdzie w te krzaki? Dobra, spoko. Jak widać, nie zwraca na razie nikt na mnie żadnej uwagi. Tutaj te wielkie zarośla spisują się idealnie. Teraz mógłbym... Dobrze, zerknijmy. <clears throat> Gdyby tu wskoczyć na dach...
Ilu ich jest? Tu jest jeden, tak? Jeden? Bez kitu, tu jest jeden. Dobra, spoko. Wyeliminowany po cichu. Wow, gładko poszło nawet. To trzeba przyznać, że to się nam udało. Dobra, użyjmy sobie tutaj. Aby zlokalizować swój cel. Gdzie on może być? Dobra, spoko. Mamy klucz. No, bierz, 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 szybko, szybko, szybko. Też mamy uwolnić mędrca. No dobrze. O, okej. On nas nie widział. Teraz tak. Jeny. Jakby się tam dostać? Dobra, ten co stoi przy stogu siana, go muszę wyeliminować. Później jego koleżka nie będzie mi przeszkadzał. Dobra. Zrobimy tak, poleci eliminacja jednego. Przejdziemy tam, wskoczymy na mur. Dobra. Chodź. Chodź tutaj do mnie, kolego. Dobra, spoko. Teraz tutaj w te krzaczki. Nikt nas nie powinien dostrzec. I teraz tak, ten typek patrzy się w moją stronę. To jest bardzo słabe. Skoro on się patrzy w moją stronę, najlepiej byłoby jakoś tam do góry. No właśnie, spróbujemy wejść do góry. No to nie jest głupi pomysł, tylko musiałby podejść do barierki. Jak podejdzie do barierki, przeciągnę go. O. Więcej krzyku się nie dało narobić. Spoko. No, powiem wam, że aż siebie nie poznaję. Co i za dobrze nam to idzie.
Tam jest jeden, który można zauważyć, jeżeli będziemy przechodzili. Tam stoi jeden nie zwracający specjalnie uwagi na nikogo. Tam jest kolejny. Dobra, odwrócił się ten. Dobra, spoko. Teraz byłoby najprościej. Tutaj jest dwóch. Jeny, ile tu jest skradania w ogóle. Najprościej byłoby wyeliminować tego, co tam sobie chodzi. Tylko jakby to zrobić? Ten jeden się patrzy. Dobra, odwrócił się. Spoko. Dobra. Teraz trzeba by zagwizdać, żeby... Albo w sumie zrobimy to w jeszcze lepszy sposób, wiecie? Udamy się do tamtej szafy, co jest. Wejdziemy sobie, po prostu go tam wrzucimy. Co zaowocuje tym, że nie będzie szans, żeby ktokolwiek znalazł tutaj jego ciało. Dobra, spoko. No, teraz wejdziemy sobie tutaj. No i jakby to dalej rozwiązać? Strzelec jest u góry. Dobra, on tu podejdzie. Chodź, koleżko. Cudownie. Teraz sobie stąd wyjdziemy. Najlepiej byłoby... O, no co ja Tak. Szło nam tak pięknie, ale że ja to, ja to musiałem coś spieprzyć. Dobra. Chodź. Chodź, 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 chodź.
Dobra. Okej, spoko. <laughs> Oni nic nie widzieli. Dobra, nikt nic nie widział. W sumie Maxa już teraz nie będzie. Szkoda, bo tak kurczę dobrze nam szło. O, o. Aż byłem z siebie zadowolony ze swoich umiejętności, że nikt nas tutaj nie zobaczył. Dobra. Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, nie spadł. Spoko. Użyjemy sobie... Przeskoczymy tam przez płot. Zeskocz. Zwróciłem czyjąś uwagę? Nie, nie zwróciłem. To dobrze. O, teraz szybka przebieżka tutaj. Wozem. Nikt się tutaj nie patrzy. No nie, no jeden jest odwrócony w tą stronę. Dalej, panie, odwracaj się. Idziesz sobie? Dobra, miejmy nadzieję, że nikt nas nie zauważy. W końcu jest ciemno. O, spoko. Jakoś to wyszło. 40 metrów, dobra. Tu jest za wysoko, żeby przeskoczyć. Dobra. Aha, no i tu już nie ma żadnej straży. Czyli jakoś się nam to... Oj! Coś mi tu nie pasuje. Coś mi tu naprawdę nie pasuje. Te martwe ciała. Czyżby ktoś dostał się tutaj przed nami? Ej, dlaczego ty nas zaatakowałeś? No nie mów, że oskarżycie mnie o to.
What is your true name, rogue?
It's, Captain Pissoff.
Rien qu'un pauvre paysan. Where is the sage? Did you set him free?
I had nothing to do with that. Much as I wish I did.
Take him to the ports. Send him to Sevilla with the treasure meat.
Oh, wait now! I delivered your treasures, didn't I?
You did, yes. But you robbed us of Duncan Walpole.
Aha! Serio? Wystarczyło, żebym zabił jeszcze jednego. Na przykład ze siana czy skądś i miałbym jeszcze dodatkowe 10% synchronizacji.
A despicable display. This tosspot is a ruined man, Caroline. Unfit for life on land, much less at sea. If he goes to the West Indies, it's you who'll suffer.
Father! Father!
No widać, że nas ojczulek lubi.
Come, love. Up with you now.
That old muckworm! He's wrong about me!
I hope it's so.
You believe me, don't you? Can you not see me? Standing out there on the deck of a ship that's sliding into port. And there I am, a man of quality. With 1,000 doubloons spilling from my pockets. Like drops of rain. I can see it.
No powiem wam, że no w tym momencie robi się troszkę nieciekawie, bo czyżby to miało znaczyć, że stracimy cały swój ekwipunek w tym momencie? No miejmy nadzieję, że nie, że nas oszczędzą. Tylko jak mam rozumieć to, że będę na statku ze skarbami?
La cena! Cómetela rápido!
You hungry?
Okej. A co to za mechanizm? Dobra. Musimy odszukać swoje wyposażenie. To ja sądzę, że w tym momencie zakończymy odcinek. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, na razie.